Niekoniecznie. A skąd wiesz, że tu miałeś skoczyć? <laughs> O, i pewnie zostanie jedna tylko na sam koniec. Spychaj go, spychaj go!
Jest!
O!
Nice!
<laughs> Ej, Maćku, w ogóle, słuchaj, zabrałem cię dzisiaj tutaj na super produkcji, która się pojawiła dzisiaj na Steamie. Jest to wysokiej klasy produkt AAA.
Ała.
Crab Game, oparty na licencji Squid Game.
Uuu, ała.
Woo, to nie jest Halloween, Matola. <laughs>
Ała, no co ty? Dobra, jestem ready. Uuu, co? O.
Glass jumpy! Oh fuck!
Uuu.
Oh my god! Naprawdę? A w jakiej kolejności skaczemy? Czy to po prostu spychamy kogoś, żeby skoczyć? A trzeba kogoś zepchnąć!
Możemy chyba kopać.
Tak, możemy zepchnąć! Dobra, już spieprzać! Idziecie na to!
<laughs> Ty, kopią mnie! Co jest?
<laughs>
No skaczcie. O, o, o.
O, jaki wariat.
Aliska popniemy. <laughs>
Nie polecę!
Ty zobacz, ty.
Co oni robią? Oni nie mogą wskoczyć na pierwszą. <laughs> No jaki debil, czemu on wskoczył na to po prawej, jak wiedział, że... <laughs> Nie, ci ludzie to są debile.
Ty, co tu się, ty widziałeś to? Widziałeś go?
<laughs> Widziałem.
Ja nie wierzę cię. Dobra.
<laughs>
Patrz tym sera, pa. O, dobra, dobra, teraz ja spróbuję.
Co ty się... No.
O, okej.
Ej, dobra.
Okej.
Idziemy.
I pa, pa. <laughs> Jandera!
Czemu? Ale czemu go spychasz? Przecież nie dojdziemy do końca.
A w sumie no tak. W sumie no tak.
Głupi jesteś.
Nie. Ty, minuta została.
<laughs> Ła! <laughs>
<laughs> Nie bij mnie tylko, proszę. Obiecaj, że mnie nie uderzysz.
Nie uderzę cię, ale chcę tego, bo jemu nie ufam.
Dobra.
On ma brzydki ryj.
<laughs> O, dobra, niech idzie, niech idzie, niech idzie.
Nie idzie, no.
Dobra.
No. Kurwa, jak się Kurde, trafił, trafił.
O, dobry jest.
Maciek.
40 sekund. 40, czekaj, już zaraz skaczę, tylko poczekaj, bo się tutaj blokują postacie.
No. Dobra, dobra, dobra.
Wow! Dobra.
30 sekund. No, do przodu.
A, co jest?
O, jak nie trafiłeś w to?
Co? Co?
Drodzy widzowie, to jak coś, to nie są boty, to są moi widzowie z mojego Discorda. <laughs> I to są na co dzień inteligentne osoby, ale dzisiaj po prostu im coś odwaliło.
Chyba jeszcze śpią, bo zbyt wcześnie nagrywamy. Jest godzina 10:35. Niektórzy o tej dopiero wstają. <laughs> Dobra.
Można tu kamień podnieść? To jest chyba to samo, nie?
O! Okej. Pierwszy...
O!
Ten skacze na lewy! Ja nie wierzę, kto to był?
O!
Wow! Oni wybuchają!
Dobra. Dobra.
Oni wybuchają.
Lewa, prawa.
Co się dzieje?
Wow.
Ale się wszyscy cisną tam.
<laughs> Wszyscy się tam dyskusja toczą, kto skoczy pierwszy. <laughs>
Ale że ktoś się decyduje w ogóle, jest 1,5 minuty.
No. Wow, nice. Dobra, ja też idę. Tyk.
Wiesz?
No.
Ja się jeszcze boję. Jeszcze za dużo osób zostało za mną, żeby ktoś mi wjechał.
Okej. Dobra, czekamy. <laughs>
Popnij, popnij! A, dobra, skaczę.
Wow! <laughs>
Co on zrobił?
Ześliznął się. Ej, ty, bo tu możesz popchnąć mnie delikatnie jak skaczesz.
Wiem. Co on robi?
Co wy robicie?
Co to za jiu-jitsu? Lecisz, Matołku. Znaczy, <clears throat> drogi kolego, <laughs> czy zechciałbyś skoczyć dalej?
<laughs> On chyba nie chce.
<chuckles> Czy mam ci pomóc?
Dobra, próbujemy. Skaczę raz. O, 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 dobra.
Uważaj, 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 uważaj. O!
O, właśnie tu chciałem skoczyć.
O!
Właśnie tu chciałem skoczyć.
Okej.
<laughs> Okej. Skaczesz?
Tak.
<laughs> Nie, trzech to już za dużo jest.
<chuckles> Tak bardzo wolno.
Dobra, spróbuj.
A tamci dalej na stronie są.
Patrz, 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 co on zrobił. Nie, ja idę. Odsuń się. O. <laughs>
<laughs>
Nie, ja skoczyłem równo z tobą.
Dlaczego ty gnoju?
<laughs>
<laughs> Kopnąłeś mnie.
Nie. Oj, Matias może wygrać.
On dojdzie do... Oczywiście, że tak. Jemu się to uda. Nie wiem, co on robi. Co on na necie szuka teraz tipów?
O, patrz, przeszedł.
Poszedł.
Uuu.
Przeszedł. Brawo.
O kurczę.
10 sekund zostało.
Nie wierzę. Trzech graczy przeszło.
Nieźle. Co wy będzie...
Gratuluję.
Ładnie.
Ładnie, ładnie, ale jak daleko zaszli.
Super. Jakbyś mnie nie zepchnął, ty dziadku jeden, to bym...
To twoja wielka dupa mnie zepchnęła. Ja chciałem skoczyć, a się zablokowałem o twoją dupę, ty. O!
O, to będzie ciekawe, to będzie super, to będzie bardzo fajne. Kiedy lecimy? Kiedy lecimy? Wow!
Ej, tu jest już oszukane, ja jestem z tyłu, to znaczy, że oszukane.
Wiesz, że tu ślizgiem można wjeżdżać? Ja się zastanawiam, czy ja się mogę obrócić?
Ja się zastanawiam, czy nikt mnie zaraz nie popchnie.
A! Skocz!
<laughs>
Debil, bo chciałem skoczyć na...
Ja myszkę muszę puszczać, ty, bo się śmieję i ruszałem celownikiem.
<laughs>
<laughs>
Ja. Ej, a spróbuj, czy się możesz rozglądać.
Nie, nie, nie.
<laughs> Wow, u.
Wow, obok mnie to było. Ruszali myszką pewnie. Ja dlatego puszczam myszkę nawet, nie?
Nie, pewnie długo biegli. Dłużej biegli. Mnie w locie zestrzeliło. Maciek, was trzech tylko zostało.
No nie!
O, no po co żeś tak cisnął? Miałeś taką przewagę nad nimi, że głowa mała. Wyeliminowana. Czemu oni nie czytali scenariusza?
O, no nowy!
O! I chciał za bardzo pocisnąć do przodu, tak blisko był. No i został sam. I Ender przechodzi do kolejnej. Nie!
Ender wygrał.
Wygrywa!
Wygrywa Ender.
Bomba! O, w tym jestem. A nie, czekaj, Color Clean. King of the Hill, stand on the hill. Okej, musimy stać na samej górze i zdobywamy punkty. Okej, rozumiem, czaję, czaję.
Kumam, kumam, dobra. Bunny hop! Zobaczymy, ile te lata wszystkie w CS-ie były.
Tutaj
O, pałę mamy!
No! Mam kij baseballowy.
Wypadł stąd! Co jest? Mój teren! Co jest? Wypadł!
Jest!
Wypadł!
Nie! Jaki gnój!
Nie! O, chcecie się lać?
<laughs> Czemu oni się klepią na dole tam?
Wszyscy się klepią.
Tymi kijkami.
Klepie się i ja.
<laughs>
No nie, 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 nie.
Aj! A to nie zadaje obrażeń ten kij.
Jestem na szóstym miejscu, tak nie może być. <laughs> No nie, ale mnie wyrzucili.
Jestem na trzecim.
Dobra, dobra, tacy jesteście?
Tak, trzeci, drugi i będę pierwszy.
No, no wy, bo ci wpierdolę. <laughs> No patrz, jaki cwaniak, nie no, czeka na mnie cały czas.
<laughs> O! Udało się, ktoś mi pomógł. A, fuck, ale jestem pierwszy! Jestem pierwszy w rankingu! Woo! Tak!
Noż nie!
Tak. O, co się dzieje? Ja nawet chodzić nie potrafię z emocji. Aaaa! Szybko. Pierwszy, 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 pierwszy. Wow, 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 wow! <laughs> Dobrze, że jest woda na dole, bo byśmy z upadku wszyscy poginęli już dawno. Ała, tu mnie klepią.
No co nie?
O ty gnoju mi w dupę, tak bezpośrednio?
O nie.
Jak możesz? Jak...
20 sekund.
Fuck! A! A! Nie, drugi jestem. Kurde, 10 sekund, nie zdążę tam dobiec. Ale drugie miejsce to też nie jest źle. Szybko.
No nie!
Czemu ja już jestem zmęczony. Ja już nie mogę tam skoczyć nawet.
Masakra. Masakra, 4 sekundy. Mam nadzieję, że nie odpadnę. Wow!
A, jestem! Dobiegłem na górę przynajmniej.
Przeżyłem. Przeżyłem. Tak, no.
O, udało się.
Tyn, tyn, tyn.
Hat King.
Hat King, okej. Czyli teraz tym razem nie dam się oszukać i nie mogę iść na te, kurde, wybijające gówno.
Tutaj go nie ma, więc tu jesteś bezpieczny. Ale są opony. Ciekawe, czy z tych opon da się wybić.
Pewnie tak.
Muszę skoczyć. Będę miał? Mam! O, da się wybić! O kurde, to zadaje obrażenia! O fuck! <laughs> Ale gówno, dobra, nie używać opon.
A tam jest czerwone jednak to dziadostwo. Czyli też się da tak robić. Okej, to teraz się skampić. Grać jak pipa. Grać jak totalna pipa. Turu, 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 turu.
Ale uciekłem, ale uciekłem. Wow, wow.
<laughs> Się tam klepią wszyscy na miejscu.
Nie, nie. Ale fart, ale fart, ale fart. Nie.
Co wy robicie? A ja jestem fajny, bo jestem za skrzyneczką, a punktów mam tyle, że wygram tą grę.
Wow.
Para, pa, pa, pa.
Ale fajnie uciekam.
<chuckles> Ty się dalej z nimi gonisz?
No, już uciekłem trochę wyżej.
A widzę, jakie trzy osoby zostaną wyeliminowane.
Nice.
Znaczy, widziałbym, gdyby to nie było takie rozmazane.
O ty kurwa! Jak mnie zrzucił!
A jest... O nie! O ty gnoju! Co za dupek! Byłem pierwszy w statystykach!
Karota, ty taki cwaniak jesteś? 3, 2, 1.
A nie zostanę wyeliminowany.
Nice.
Nie, nie, nie,
Nie ma opcji takiej nawet, nie?
nie, za długo trzymałem tą bombę. Ale kurczę, byłem pierwszy tam w tym.
Ja miałem 436.
B. B. Baka. O nie, to znowu to! Ale tym razem dam radę.
Tym razem ja będę popychać innych. <laughs>
Będę popychał, tak. Cio, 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 cio. <laughs>
Odwrócisz się? Ktoś się ruszył. Ktoś ruszył ręką.
Ej, można uderzyć.
I...
Ja, można i nie zalicza. Więc... O! No i kto mnie popchnął?
Ktoś się popchnął?
Kto mnie popchnął?
Ktoś się popchnął?
Ktoś mnie popchnął. Ktoś mnie popchnął. Ktoś mnie walnął ręką.
O ja...
Ale można,
I ktoś biegnie za mną, ale ktoś biegnie za mną, nie? I ja coś czuję.
jak kogoś walniesz, to cię nie... O! Możesz kogoś popchnąć.
Dobra.
Dam kamerkę na ciebie.
Dobry tip.
A ty źle biegniesz, bo biegniesz sam.
No biegnę teraz sam, bo biegł za mną, wiesz?
Ale za tobą nie ma nikogo. Jesteś bezpieczny.
Teraz już nie, bo zginął, bo chciał mnie uderzyć.
Koło ciebie najbliższa osoba wyeksplodowała, więc jesteś teraz safe totalnie.
O! Widziałem.
Wszyscy są po drugiej stronie. Kurczę, jest dwóch, co wygrało.
Ja mam nadzieję, że oni nie pomyślą.
Patrz, oni się spychają, czaj.
To? Ja mam nadzieję, że oni nie pomyślą o tym. Patrz, oni się leją tam, nie? <laughs> O, patrz, on kombinuje jednak, patrz.
<laughs> Kombinuję, kombinuję. Będzie spychał? Tak! Spycha!
Ej, ja przebiegłem czy nie? Zobacz, ja nie przebiegłem.
Tak, przebiegłeś, przebiegłeś, przebiegłeś.
Nie. Nie.
Przebiegłeś, przebiegłeś, jesteś, tak.
Tak? Dobra, i teraz pa, i pa, karota już leci, pa.
Już się klepią, już się klepią. Bo jeszcze jeden tam gracz jest, wiesz, dlatego nie skończyło się. Klepcie się. Matko, jaki to tu jest.
Four players left. Maciek, musisz to wygrać. Ze wszystkich osób ty to musisz wygrać.
Zobaczymy. Some players get... Aha, z tymi, że jest zarażona. Dobra.
Tak. Macie tagi, musicie przekazywać.
Dobra.
Jak ci się nie wylosuje, to teoretycznie jesteś wygrany, bo wystarczy, że będziesz uciekał. Pewnie jedna osoba tylko będzie. No, jedna osoba, jest po drugiej stronie. Biegnijcie na górę samą. Jest na górze! Nie, nie idź na górę!
Aaaa!
Jest dwóch! A to jest 2 versus 2!
Aaaa!
O kurde, to nie wiem, co ci powiedzieć, bo są z dwóch stron.
O, dobra, dobra, dobra. Muszę Matrixa robić po prostu i się nie dać.
No, musisz Matrixa. Po prostu biegaj. Skitraj się gdzieś. Schowaj się gdzieś, może cię nie będą wiedzieć.
Biegnie na mnie dwóch! Nie!
Jakie dwóch?
Nie! <laughs> Nie!
Najgorzej. Masz 20 sekund, także spoko, jeszcze nie ma tragedii. Dasz radę! Maciek, wierzę w ciebie!
<laughs> Nie!
Maciek! O!
Jest! Ale w ostatniej chwili!
Jest w ostatniej chwili. Ostatnie sekundy po prostu. Ale ten licznik dalej naliczał jeszcze 5 sekund.
Wow.
Nie wiem, jak to działa.
Lava Lake.
O!
Stay on the platform and don't touch the floor.
Platform, no to samo jest. Aha, one będą znikać chyba po czasie.
O kurde. On ma lepszą pozycję.
Niekoniecznie. A skąd wiesz, że tu miałeś skoczyć? <laughs> O, i pewnie zostanie jedna tylko na sam koniec. Spychaj go, spychaj go!
Jest!
O!
Nice!
<laughs> Tak jest.
Woo!
Znowu ty wygrałeś! Ty mendo, ty mendo, ale Maciek oszukuje.
O, jest.
Ja muszę znowu zadzwonić do hakera Bonzo, żeby cię zhakował. Ej, za dużo, weź, że się podziel trochę.
Oh yeah.
Po co ci te 14 milionów?
Oh yeah.